Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, utrata wzroku lub też ślepota od urodzenia dla nas, ludzi zdrowych i widzących ten świat w jego barwach i kolorach, wydaje się czymś strasznym, karą, pozbawieniem doświadczania walorów tej rzeczywistości, która dla nas jest piękna, dzięki której możemy przeżywać obecność Boga, cieszyć się i napajać wewnętrznie widokami, które zapadają w pamięć na całe życie. Trudno jest sobie wyobrazić, w jakim świecie żyją ci, którzy nie widzą nic. Być może mają swój świat kształtów, dźwięków, nazw kolorów, ale przecież jest to świat nieprzenikniony. I oto z takiej rzeczywistości pozbawionej słońca przychodzi, prosząc, a raczej żebrząc u Jezusa Bartymeusz, niewidomy od urodzenia. Prośba tak lakoniczna, ale przecież poruszająca serce każdego. Rabbuni, abym przejrzał. To, co dla otaczającego do tłumu, to, co dla nas słuchających te słowa wydaje się czymś oczywistym, bo nigdy nie byliśmy pozbawieni tego daru, dla niego stało się pragnieniem życia. Rzecz więc o ślepocie, ale czy tylko tej fizycznej, która nie pozwala nam dostrzegać otaczającej nas rzeczywistości? Jak w każdej przypowieści i zdarzeniu z życia Chrystusa idzie też o pewną przenośnię, sposób czytania między wierszami i dostrzeżenie tego, co Chrystus pomimo upływu czasu chciał powiedzieć każdemu, kto się do Niego zbliża, prosząc. To jedno zdanie, Rabbuni, abym przejrzał, nauczycielu, abym widział, jest jedną z najprostszych i najpiękniejszych modlitw. Modlitw, dzięki którym człowiek wprowadza się w nieustanną świadomość obecności Boga. I to też jest specyficzny świat. Kiedy patrzymy na ludzi, którzy nie wierzą, Którzy żyją w swoim wyimaginowanym świecie, otaczając się zbytkiem, przyjemnościami. Wydaje im się, że mają wszystko, ale w pewnym momencie, gdy widzimy człowieka, który jest radosny, wewnętrznie rozpromieniony, który staje się darem dla drugiego, dla kogo spotkanie z drugim człowiekiem jest duchową i ludzką ucztą, wtedy zauważamy różnicę. Ten oto skoncentrowany na materialnym konkrecie, wewnętrznie wypalony, ciągle spięty, czujący zagrożenie utraty tego, co posiada, i ten drugi, wewnętrznie radosny, otwarty, życzliwy. Tym kształtujemy naszą świadomość życia w obecności Boga. Proste jedno zdanie. Panie, abym przejrzał. Modlitwa, która nie wymaga tekstu, przemyśleń, przepięknych przenośni i frazesów. Jan Paweł II w swoim liście apostolskim Nuovo Millennio Invente powiedział, że mimo rozległych procesów laicyzacji obserwujemy dziś w świecie potrzebę powszechnej duchowości, która ujawnia się jako nowy głód modlitwy. Człowiek zatracił się w tej rzeszy częściowo zagubionych, nie zatraconych, ale częściowo zagubionych jesteśmy również i my, bo odpowiedzią na ten głód modlitwy jest poszukiwanie przez wielu ludzi możliwości rozwoju i możliwości doświadczenia ducha. Dlatego tłumaczy się to tym wybuchem sekt, bazowaniem na ludzkiej naiwności, niekiedy wręcz manipulacją ludzi po to, by stwarzać im iluzję miłości, bombardując ich udawaną miłością, pozyskiwać ich i mieć niejako nad nimi rząd dusz. Ale czy nie należałoby zwrócić się do tak mało popularnego dziś Kościoła, który na przestrzeni wieków wypracował tyle form pobożności, tyle rodzajów modlitw, tyle nabożeństw, które również i współczesnemu człowiekowi dają możliwość odszukania tej wewnętrznej tęsknoty. Moi drodzy, na czym polega ludzi i nasz dramat?
Bo przestaliśmy spoglądać w górę. To znaczy zapomnieliśmy o modlitwie. Zróbcie sobie tygodniowy rachunek sumienia. Poza wyuczoną formułą, ile razy w ciągu tych 7 dni tak po prostu zwróciłem się do Pana, dziękując, prosząc i błagając. Czy tylko wtedy, kiedy chodziło o potrzebę, o zaspokojenie naszego żądania, czy też tak po prostu z czystości serca. Ta modlitwa, która wypłynęła z ust niewidomego, nazywa się modlitwą dnia, modlitwą ust, modlitwą serca. Ona nie potrzebuje wyszukanej treści, ale płynie bezpośrednio z naszego wnętrza. I nie jest przeznaczona jako modlitwa dla pobożnych mnichów, zakonników czy kapłanów. Ona jest modlitwą zwykłego, szarego zjadacza chleba. Serafin z Sarowa, to był ostatni kanonizowany święty w prawosławiu przed rewolucją bolszewicką w 1917 roku, powiedział jako ulubiony patron prawosławia i wielki mistyk Kościoła: modlić się może każdy bez przeszkód, bogaty i biedny, szlachetnie urodzony i wieśniak, mocny i słaby, zdrowy i chory, cnotliwy i grzeszny. Bo modlitwa jest drogą do Boga dla wszystkich. W opowieściach pielgrzyma, które stanowi anonimowe dzieło prawosławia, starzec udziela rady człowiekowi, który prosi, by nauczył go modlitwy Jezusowej. A on mówi: nie myśl, tylko mów. Serce ci podpowie, o co błagać Boga. Oznacza to, że nie muszą to być piękne słowa. Wystarczy intencja, z którą zwracamy się do Boga. Możemy modlić się w parku, w autobusie, w samochodzie, w pracy, w szkole, wykonując w domu powszechne i zwyczajne czynności. To jest czas, kiedy kształtujemy obecność Boga. I ktoś powie, i co z tego? A to z tego, że wypływa tu zasadnicza różnica.
Nie żyjemy jako ludzie, którzy są ślepi na otaczającą rzeczywistość. Jesteśmy jak Bartymeusz zrzucający płaszcz, który nas oddziela od tego, co stwarza sferę sakrum. Człowiek, gdy każdą czynność wykonuje, myśląc o tym, że ma opiekuna w postaci Boga, że nie jest na tej ziemi sam, że dziękuje za to, co wydaje nam się tak oczywiste i jakby przynależne dla nas, choćby to, że widzisz, choćby to, że przeżyłeś jeden dzień w zdrowiu, choćby to, że masz wokół siebie życzliwych ludzi. To nie jest twoje prawo. Ty nie musiałeś tego mieć. To jest Boże błogosławieństwo. Bo wyjdziesz za chwilę albo za tydzień i może dotknąć cię coś, co nazywamy chorobą, coś, co nazywamy zdarzeniem losowym, wypadkiem. I wtedy do kogo możemy mieć pretensje? Że byliśmy ślepi, bo Bogiem był dla nas tylko materialny konkret i my sami. Zapominamy o tym, że postawa wdzięczności, czyli ta zwykła modlitwa za wszystko, jest dla nas obowiązkiem i przywilejem. Kto z nas w ciągu tygodnia potrafił w modlitwie podziękować za to, że ma dar wiary? A dar wiary to jest zdolność dostrzegania tego, czego inni nie widzą. Mówi się, że ludzie wiary nie muszą porozumiewać się językiem, bo dla nich językiem jest miłość, życzliwość i dobro. Pytamy, ale my nie jesteśmy ślepi. Szczytem ślepoty, i każdy z nas to doświadcza, jest również wewnętrzny egoizm i zadufanie. Ile razy żyjemy tak, jak aktorzy w kiepskim teatrze? Ile razy zachowujemy się tak, aby ludzie postrzegali nas, ukrywając w sobie samym prawdę o nas samych i nosząc zbolałe doświadczenia, kreując na zewnątrz obraz człowieka zadowolonego, uczciwego, prawego, a wewnątrz mamy burzę namiętności, myśli, które są wyrazem pogardy dla drugiego. Trzeba jak ten Bartymeusz zrzucić płaszcz i wtedy okaże się, że przejrzeliśmy. Bo co jest szczytem ślepoty? Że sami stajemy się tak skryci, I tak udajemy przed innymi ludzi lepszych niż jesteśmy, że sami siebie nie widzimy, choć wszyscy inni to dostrzegają. I to jest szczytem ślepoty, że nie potrafimy tego dojrzeć i dostrzec. Moi drodzy, jak widać, wołanie Bartymeusza, Rabuni, abym przejrzał, nie dotyczy tylko niewidomych chodzących z białą laską, bo my choć bez laski często jesteśmy ślepcami. I dzisiaj ta prośba, która jest modlitwą, niech nam towarzyszy w pracy nad sobą. Amen.